Dzień dobry. Polska Agencja Interaktywna. W tym krótkim instruktażu pokażę, jak dodać zdjęcia składników pod dany produkt, kategorię bądź tag. Aby dodać składnik, kopiujemy zdjęcie z wybranej strony bądź wgrywamy adres zdjęcia w pokazane miejsce. To jest miejsce na adres. Możemy skopiować zdjęcie lub cały rząd. Wprowadzone zmiany dobrze sprawdzić na końcu w edycji wizualnej, czy wszystko się zgadza. Po takiej czynności kopiujemy kod, aby wkleić go pod wybraną kategorię, produkt bądź tag. Przechodzimy do dodatkowych opcji produktu, po czym wybieramy opcję Add Field. Wybieramy typ, w jaki sposób ma się to wyświetlać. Podajemy nazwę. W tym przypadku jest to przykład oraz wklejamy nasz kod. Wybieramy produkt, kategorię bądź tag, gdzie mają wyświetlać się nasze składniki. Po czym wybieramy nasz produkt. Zapisujemy. Odświeżamy stronę. Nasze nowo dodane składniki będą wyświetlały się pod koszykiem. Jeżeli chcemy, aby wyświetlały się nad koszykiem, przechodzimy znowu na dodatkowe opcje produktu. Wybieramy edycję sekcji i możemy zmienić pozycję przed lub po.